Gdyby ktoś zastanawiał się, czy niebo i piekło istnieją, to osobiście może przekonać się o tym na przejściu granicznym między Bhutanem a indyjskim miastem Jaigaon, które właśnie przekraczamy. I to nie w tym kierunku, o którym bym marzył.
No i co, kapelusz? Jak, jak wrażenia po trzech sekundach w Indiach? Mój Boże, Indie, jak za wami tęskniłem, to jest wreszcie tak głośno, tak brudno. Spotkałem już osiemnastu żebraków w ciągu dziesięciu sekund. Tam wszyscy byli tacy uczciwi, że aż... A, dziwnie się z nimi gadało. Tutaj wreszcie chcą nas oszukać.
Tam bym mógł portfel położyć na stole i pewnie leżał za godzinę.
Bez sensu, zero emocji w takim kraju, nie? Tu się dzieje dopiero.
Mój plan zakłada lot do następnego kraju tej podróży z indyjskiej Kalkuty. Polo i Kapelusz zmierzają do Nepalu, a mnie robi się niedobrze na samą myśl o kolejnym tygodniu samotnej tułaczki przez Indie.
Jakieś kilkaset metrów wcześniej mijaliśmy dworzec kolejowy. Jest środek nocy, jechaliśmy cały dzień. Według planu na ten dworzec kolejowy powinienem teraz właśnie iść, a następnie złapać pociąg do Kalkuty, który jechałby jakieś trzysta osiemdziesiąt cztery godziny, ale wiecie co? Chyba właśnie lekko zmodyfikowałem swoje plany.
Niestety przejście graniczne z Nepalem okazuje się zamknięte dla obcokrajowców. Zostajemy zatem na noc w miasteczku Siliguri. Kapelusz, który nie może pozwolić sobie na opóźnienia, decyduje się zapłacić chore pieniądze za lot z pobliskiego lotniska jeszcze dziś.
Mm, jak tu magicznie i mistycznie w tych Indiach.
Dobre miejsce, jeszcze tym zapachem to bardziej w ten trans tego, tego, tego relaksu wejdę, bardzo szybko.
Czujesz, że odnalazłeś siebie?
Tak, bardzo. O, obecnie planuję osiągnąć oświecenie w tym kraju. Może wstąpię do sekty Agori.
Jak... No dobra, to na razie, kapelusz.
To piąteczka, Janek, widzimy się w kolejnym miejscu. Ja jadę na lotnisko.
Z kolei ja z Piotrkiem łapiemy pociąg w głąb Indii.
Przed chwilą tą ulicą, o tak jak ta pani, tylko w drugą stronę, w tym miejscu szedł gościu z ludzką czaszką w ręku, po prostu jakby niósł zimioki z zakupów. I nikt nawet nie zwracał na to uwagi.
O, słuchajcie, powiem wam, normalnie niósł tą czaszkę w łapie, ten chłopaczek miał może, nie wiem, z szesnaście lat. Ja sobie myślę, ja pierdolę, on niesie przecież czaszkę ludzką w, w ręku.
Jak zdążyłem sprawdzić, loty do kolejnego kraju na mojej trasie kosztują mniej więcej tyle samo z Katmandu, co z Kalkuty, do której miałem jechać. Mając do wyboru pobyt samemu w ukochanych Indiach albo powrót w dobrym towarzystwie do Nepalu, decyzja może być tylko jedna. W dwudniowej drodze do stolicy Nepalu na nocleg wybieramy niejaki Muzaffarpur. Miasto znane z niczego.
Gdyby ktoś powiedział mi wczoraj, że tę noc będę spędzał w Muzaffarpurze, to bym powiedział, co to kurwa jest Muzaffarpur. A tu proszę, oto i on. Jak ci się podoba?
A to jest chyba najczystszy stan, jaki widziałem w życiu, bo w ogóle pierwszy raz widziałem ten taki do czyszczenia na... jak na lotnisku się czyści, jak to się nazywa fachowo, taki...
Nie wiem, czyściciel lotnisk.
Czy, czy...
<laughs> Nie no, fakt, że jest tu dość higienicznie jak na Indię, ale przypominam magiczną frazę, jak na Indię. O, pan Bramin idzie.
O! Co tam masz? O, człowiek, nie chcę. Nie, it's okay. Luxury Rooms, człowieku. Zapraszam, moi drodzy, M T V Cribs. Luxury Rooms, chodźcie za mną. Słuchajcie, tutaj patrzcie, co się dzieje, dziewczyny. Ła, patrzcie na to. Dziewczyny, słuchajcie, prosto z rozkładówki. More selfie, nie, dawaj. Dawaj, zostańmy się, zostańmy się.
Z samego rana łapiemy pociąg do najbliższej otwartej dla obcokrajowców granicy w Raxaul.
Pociąg dwudziestej ósmej klasy.
Dobre czorty, co? To chyba najspokojniejszy region Indii, w jakim byłem. W jakim jesteśmy stanie? W Biharze?
Tak, w Biharze.
Halo?
Nepal? Po tej podróży mogę stwierdzić, że przekraczanie granicy Nepalu to jest jedna z moich ulubionych rozrywek. Normalnie na przejściach granicznych jest zakaz robienia zdjęć, a tutaj panowie poprosili nas, żeby sobie zrobić.
Najbardziej słuchajcie.
Tak, bardzo przyjazne przejście. Hello?
Thank you so much.
Yeah, thank you, thank you.
Najbardziej sympatyczni nam pieniądze po dobrym kursie. I jedziemy, moi drodzy. Okay, thank you so much, guys. Have a good day. Thank you for all information. Bye bye.
See you, bye.
Welcome, welcome to Nepal.
Stąd do Katmandu pozostaje już tylko sto czterdzieści kilometrów. I gdyby ktoś myślał, że to blisko, to znaczy, że nie oglądał odcinka z mojej pierwszej przeprawy przez Nepal. Pokonanie stu czterdziestu kilometrów dziewięcioosobową terenówką zajmuje cały dzień. Ale każdy sposób na spędzenie dnia może być przyjemny, o ile nie zakłada już pobytu w Indiach.
Bez kitu to jest najgorsza droga, jaką jechałem w życiu. No, siema kapelusz.
Siemanko. Może trochę widzę wam zeszła ta podróż.
No,
No, tylko że nas to
Zmęczeni
nie było
kosztowało,
pytań.
kolorowo.
nas to kosztowało dwieście złotych wszystko łącznie.
No, mnie, mnie trochę drożej.
Piękna panorama Katmandu, miasta z bodaj najbardziej zanieczyszczonym na świecie powietrzem, co widzimy po gęstym smogu okrywającym krajobraz, tak że ledwie widać za niego budynki.
Po raz pierwszy w tej podróży mam okazję zatrzymać się gdzieś na dłużej i lepiej poczuć klimat zakurzonych uliczek Katmandu, które nie przypomina chyba żadnego innego miasta na ziemi.
Będąc w Nepalu nie sposób nie wspomnieć o fladze tego kraju. To znaczy sposób, ale szkoda by było pominąć ten wątek, gdyż jest to flaga wyjątkowa pod tym względem, który zapewne każdy widzi. Jest to jedyna flaga na świecie, jedyna państwowa flaga na świecie, która nie ma kształtu prostokąta. Symbolizuje ona, jeśli postawić ją tak, himalajskie szczyty oraz dwie główne religie w kraju, czyli hinduizm oraz buddyzm.
A jeśli ktoś z was chciałby na przykład odtworzyć sobie taką flagę, nic prostszego. Otóż każda, chyba każda flaga e, narodowa ma jakieś prawnie określone e, proporcje. I tak na przykład flaga Polski musi mieć proporcje, z tego co pamiętam, trzy do pięciu. Inne flagi innych krajów podobnie. I nie inaczej jest w przypadku flagi Nepalu. Otóż proporcje flagi Nepalu są zapisywane w ten sposób. Ołówki w dłoń i rysujemy flagi Nepalu. Dość dużo ludzi na ulicach nosi tutaj te ściereczki na buzie, mimo że nikt im tego nie każe robić, ale akurat w tym wypadku uważam, że jest to dość racjonalne postępowanie, zważywszy na to, jak zapylone jest tutaj powietrze. Nie widać końca ulicy. Ciekawostka jest taka, że najlepsze żarcie, jakie próbowałem w Nepalu, to jest akurat koreańskie. Pierwszy i ostatni raz. Jedzie się wolniej niż jakbym piechotą szedł. Ja tymczasem zatrzymałem się w hotelu w dzielnicy Thamel, o jakże oryginalnej i wyszukanej nazwie Thamel Hotel. Bardzo sympatyczny swoją drogą i niedrogi. Wszystkie są tutaj raczej niedrogie, ale tutaj do tego jeszcze nie ma robaków. Okolica też bardzo sympatyczna, zwłaszcza z uwagi na to, że ukryte wszystko jest w takiej bocznej alejce, gdzie przede wszystkim w nocy jest cicho, co na Thamelu nie jest tak oczywiste, gdyż jest to melanżowe i turystyczne serce stolicy Nepalu. Hi, hi. How are you? Are you going work or is it finished?
It's my day off today.
Really? O, a propos melanżowego właśnie, barmanka z jednego baru. O, ten pan będzie mi teraz proponował, żebym zobaczył jego fujarę. Proszę. Oto jego fujara. Wdychając ciągle ten pył, który się tu unosi, można dość szybko umrzeć na pylicę. Ale, ale ładnie to wygląda, jak mienią się promienie słońca przecinające ten pył w wąskich uliczkach. Hm. Sam raz do artystycznych zdjęć. <coughs> To nie było, <laughs> to nie było udawane bez kitu.
Powód zanieczyszczenia powietrza paradoksalnie leży pod ziemią, która to z rana dwudziestego piątego kwietnia dwa tysiące piętnastego roku zatrzęsła się, rujnując liczące milion mieszkańców miasto i całą dolinę Katmandu.
Tamtego kwietniowego dnia życie straciło prawie dziewięć tysięcy osób, a dach nad głową około pół miliona.
Katmandu do dziś odczuwa skutki trzęsienia ziemi, przypominając jeden wielki plac budowy.
Ten wszechobecny tutaj pył bierze się on stąd, że masowo produkowane są cegły do odbudow- odbudowywania budynków. Przy wielu starych budynkach można zauważyć takie poprzeczki podpierające je, żeby się nie zawaliły do reszty. Albo, o tak jak tutaj, budynek stary, zdezelowany przez trzęsienie ziemi jest wciśnięty pomiędzy dwa nowe, czyli wszystko, co było wokół niego, zawaliło się już bezpowrotnie. Tu widzimy przykład budynku, który podparty jest takimi poprzeczkami, aby się nie zawalił do reszty. No i tak sobie trwa. Ale miś tam przyczepiony. Ej, on nie jest murowanym misiem, to jest normalny pluszowy miś, taki jak ten obok, tylko tak pokryty tym pyłem. Pewnie tam wisi od tego dwa tysiące piętnastego roku nieprzerwanie. Ale jaja. Jesteśmy dosłownie pięć minut spacerkiem od tej najbardziej turystycznej części turystycznej dzielnicy. I życie tutaj, jak widzimy, przebiega w sposób bardzo lokalny i nieskażony globalizacją. Pan sprzedaje ser z mleka jaka, wędzony taki jak oscypek w kostkach. Ale twardy. Czekajcie. Kurwa jak, kurwa jak kamień. <laughs> Co ja mam z tym zrobić? Ssać przez godzinę? Czy z tym się coś powinno robić wcześniej? <laughs> Nie wierzę. Nie wierzę, że to, co mam w ryju, to jest jadalny element. Ależ to miasto musiało być urokliwe przed trzęsieniem ziemi. Nadal jest w sumie.
Kuchnia nepalska w wielu przypadkach bardzo przypomina kuchnię indyjską, za którą specjalnie nie tęsknię. Na szczęście może pochwalić się też perłą w koronie, która komu jak komu, ale Polakowi na pewno umili pobyt.
Chyba najbardziej znana potrawa z Nepalu i w ogóle okolic Himalajów, czyli pierożki momo, w tym wypadku z mięsem bawoła za całe osiemdziesiąt rupii. Smakuje zajebiście, jak mogą smakować pierogi. Ciasto jest takie jak w Polsce. Na pierogi kształt się trochę różni, a mięso, jak to mięso, tutaj jeszcze dużo ziół dodają, więc ma taki trochę dziwny posmak.
Jest naprawdę dobre. Ja nie jestem fanem lassi. Z kardamonem, słodziuśkie, z orzechami. Mm. You are a traffic light.
No traffic.
You, you are a traffic light.
Yeah.
Pierwszej nocy po powrocie do Katmandu postanawiam trochę nadszarpnąć budżet. Kapelusz jutro wraca do Polski, zatem dobrym zwyczajem wypada pożegnać się przed lotem. O ile Pokhara zaskoczyła mnie swoim życiem nocnym, o tyle to, co dzieje się w Katmandu, przechodzi ludzkie pojęcie. Wczesnym rankiem o dwunastej, bez większych nadziei, kieruję się na główną pocztę, gdzie już przy pierwszym pobycie w Nepalu teoretycznie miała czekać na mnie tajemnicza przesyłka. Wówczas podobno nie było jej na miejscu. Tym razem nie dam za wygraną, dopóki pracownicy poczty, z których każdy twierdzi, że przesyłki z Europy nie są obsługiwane w Nepalu, nie przekopią każdej szafki na listy.
No serwis. Haha, a tymczasem nie do wiary. Zobaczcie, co też znalazło się na miejscowej poczcie głównej. Zapraszam do hotelu na unboxing, jak to się mówi. I zobaczmy, co też takiego czekało na mnie na nepalskiej poczcie. Sandomierz! Wita w Nepalu. To, co hinduski złodziej sprzeniewierzył, to przesyłka z Polski mi oddała. <laughs> Jest dużo. Szkoda, że nie, nie miałem ich do Butanu. No ale trudno, lepiej późno niż wcale. Miały szansę dojść przed Butanem, a nie doszły. Mam też bandaż, bo jak prosiłem o wysłanie tej paczki, to jeszcze mi krwawiły łapy. Już mi nie krwawią, ale gdyby tak na przykład ktoś jeszcze postanowił zepchnąć mnie z rikszy, to proszę, czemu nie? Już mogę. Teraz jestem gotów poznawać ludzi.
Od wylotu kapelusza zostajemy z Polo we dwóch, ale nie na długo. Zrządzenie losu sprawia, że w owym czasie stolica Nepalu przeżywa jakiś spontaniczny zlot podróżników z Polski, znajomych Piotrka.
A o czym mamy?
Co, jak ci się podoba, jak ci się podoba Nepal?
Okej. Słuchajcie, bardzo mi się podoba Nepal, jestem zachwycony. Po przyjeździe z Indii jest naprawdę fajnie, jest y, ładnie, jest y, czyściej, jest y, mniejszy ruch, jest ciszej, jest tanio, jest y, przyjemnie.
Ludzie fajniejsi.
Ludzie są bardzo mili, nie próbują was oszukać i naciągać za wszelką cenę. Tak więc, tak ja bym powiedział, bardzo, bardzo luźna wersja Indii.
Dzięki Polo mam okazję zawrzeć tam kilka ciekawych znajomości, a o każdej z poznanych osób można by nagrać osobny odcinek. Niestety ograniczony czas nie pozwoli na dłuższą integrację. Za to wszystkich ciekawych świata i podróży zachęcam do śledzenia kanałów i profili wszystkich zgromadzonych, których relacje i filmy zebrane w całość pewnie pokryłyby już całą mapę świata.
E, Alicja.
Cześć! Jezu, Alicja, nigdy...
Cześć, ty.
Czy ja zrobiłam coś złego?
Gdzie cię można znaleźć?
Można mnie znaleźć na Instagramie, głównie Lala Chorosz, no albo u mojego narzeczonego Piotr Pająk.
A właściwie trzeba by powiedzieć w tym momencie już Piotrek Szerpa Pająk.
No, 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 <laughs> to nie ma co ukrywać, to zdobyło się szczyt w Himalajach. Nie taki mały.
Ale nie, tak na serio to... E, kurczę, pole, poleca, polecałbym serię Piotrka z Everest Base Camp, natomiast zanim ja to, zanim ja to opublikuję, <laughs> to ty już zrobisz kilka następnych serii.
Tak, Everest Base Camp. Dziękuję bardzo.
Ale można do tej wrócić.
Tak, ale, ale na, no, ale nie, naprawdę Everest Base Camp to była taka przygoda. Widziałem już połowę świata. Everest Base Camp to była jedna z lepszych przygód, jakie w życiu przeżyłem.
Klimat zakurzonego Katmandu na długo zapadnie mi w pamięci. Jednak to, co będę wspominał stamtąd najdłużej, to poznani ludzie. Nie tylko z Polski, lecz także miejscowi. Ale ten temat rozwiniemy już w następnym odcinku.
Jeśli Ci się podobało i chciałbyś lub chciałabyś pomóc jakoś w rozwoju kanału, to pamiętaj, że kliknięcie subskrypcji, łapki, dzwoneczka, napisanie komentarza, udostępnienie na pewno bardzo wydatnie w tym pomogą. A jeśli z jakiegoś powodu Ci się nie podobało i masz gdzieś, czy kanał kiedykolwiek się rozwinie, to i tak zapraszam na następne odcinki. Może zmienisz zdanie.